No i witam, kolejny odcinek. W zasadzie już tych tam różnych odcinków <clears throat> cała kupa. Yy, a tutaj mamy o sonda od Golden Maska, taka mniejsza. Yy, to jest tej już dru drugiej generacji, można powiedzieć. Panel będzie do przeglądu, tam zobaczymy, czy coś domaga, czy nie domaga. Ale coś tam będzie trzeba podstroić. No i tutaj sonda, nie? Osłona. Piachu tyle co niemiara. Nigdy pewnie nie czyszczona od nowości. Zresztą tutaj już też był łupane. Więc tutaj się takiej ilości piachu dostaję, że szkoda gadać. I później taki nadmiar piachu i tak dalej potrafi samo wzbudzać, wykrywać go gorsze strojenie i tak dalej. Także różne objawy od takiej ilości piachu pod osłoną mogą być. No ja to wyczyszczę, ale to po, po prostu użytkownik powinien sam od czasu do czasu wyczyścić. No, no dobra, to tyle na tyle. No zobaczymy, co tam ciekawego jeszcze będzie słychać w tym sprzęcie. Także no lekka masakra. No już taki pierwszy podstawowy test, czyli nie ma balansu gruntu w ogóle. A, czy się kręci w lewo, czy w prawo, to ani w jednym tonie, ani w multitonie. No nie będę tutaj tam tak dokładnie wam pokazywał, ale nie idzie w ogóle frytu wyciąć, nie? To znakiem tego, że coś jest zrypane. Choć dyskryminacja działa. No. W ogóle nie działa to tutaj, nie. Od balansu gruntu. A to się może od elektroniki wzbudzać to no. A. Powinny być jakby dwa tony.
No to to ja wiem, to są te zakłócenia, ale dobra. Także pierwsza usterka. Brak strojenia do gruntu. Dobra, będę patrzył. Sondę już tam wyczyściłem, jakoś to tam przynajmniej teraz wygląda. No i witam. Także Golden Mask odpalone. Tam trochę poustawiane. No, słychać jak to się balansem gruntu kręci. W domu, w domu takie zakłócenia, że, że masakra. <laughs> Na osiemnastu kilohercach to w ogóle nie chciało działać. Na ośmiu tam w miarę działało. Także to wszystko tutaj też chodzi już. Strojenie do gruntu działa. No, także jest w porządku. Prawo, lewo ten balans działa. Najlepiej to widać na ferrycie, bo, bo gleba jest niejednostajna i, i w różnym położeniu yy, po prostu to będzie pokazywało. Czyli przy ośmiu kilohercach mamy tak, tak jakby teraz odstrojone. Yy, no bo tu jest taki balans ten. Yy, w tym przypadku jest po prostu balans gruntu we, we fazach także jest lewo, prawo, to są, ja wiem, godzina dziewiąta i trzecia będzie wypadać. Yy, bo w niektórym ja tam przerabiałem te kiloherce i dodawałem również pośrednią trzynastokilohercową, wtedy ten balans gruntu wypadał tak jakby na godzinie dwunastej. Czyli mamy osiem kiloherców odstrojone. Nie wiem, czy tam będzie słychać, bo jest wiatr. Czyli osiem kiloherców to w lewą stronę. No to trochę podgłośnie jeszcze. Czyli w dwóch tonach jest. Jak słychać niski ton, czyli za dużo. Może mi się uda tak bliżej, bliżej tutaj sprzętu. Jeszcze mi... Nie, no chyba już w złą stronę kręcę. Tak, w złą stronę. Tak jak widać. Jeszcze trochę. Już całkowicie nie widzi. No tu może trochę jest więcej, bo teraz leży po prostu sprzęt na ziemi i jest trochę w innej, w innym położeniu. Przełączymy na osiemnaście kiloherców, yy, czyli później będzie trzeba w drugą stronę kręcić.
Czyli niski ton. No już tak z wyczucia, nie będę wam tam dokładnie tego pokazywał. Czyli to jest w prawą stronę na osiemnaście kiloherców. Może jeszcze trochę. Albo jeszcze trochę więcej. Zobaczymy, jak to mi tu wypada. No już też nie widzi praktycznie. Także też jest wycinany ferryt, więc jest w porządku. Mieści się to po prostu w fazie, w fazie wykrywania. No bo teraz do gleby będzie trzeba inaczej to stroić. Albo w drugą stronę. A ja tam coś jest, po prostu tam w tym miejscu coś przeszkadzało. No, czyli teraz mam jakby odstrojony sprzęt przy osiemnastu kilohercach i słychać te tony, nie? W zależności. No dobra, także widać. Do gleby jest inaczej, przy ferrycie jest też inaczej, ale ferryt jest dobrym odnośnikiem, jeśli chodzi o zestrojenie między kilohercami i tak dalej. Tak poza tym wszystko działa, nie? Czyli tutaj jest jakieś żelazo. Przełączymy na jeden ton. A to teoretycznie jest wycinane. Jak widać, nie pokazuje tego. Także wszystko jest w porządku. No a tam w domu przeprowadziłem tylko taki test, też żeby sprawdzić, jak tam działa dyskryminacja, czy jest wszystko w porządku. Więc jest ok, też to wszystko tam wycina. Nie. Także jak widać, nic się ogólnie nie wzbudza i tak dalej. Dobra, może trochę przyciszę. Także testowy lasek jak zwykle. A to tutaj dużo śmieci jest. Nie wiem, jak gleba. Mi się wydaje, że Że zaczyna grunt odpowiadać w tym miejscu. Tak, zmienił się już tu grunt trochę. No. Także już ucichło teraz. Jakiś kolor, raczej na pewno. Dobra, to już ściszymy to. A, za dużo. Dobra, tak nie będę z tym sprzętem chodził. Nie ma sensu, nie? Tylko chodziło o sprawdzenie, czy wszystko działa. Tak jak widać, działa. Jest zrobione, była usterka z gruntem i też jeszcze był uszkodzony pocentriometr, bo jej jedną z przełączania kiloherców po prostu to nie działało i zamiast załączyć osiemnaście kiloherców to robiło sto, no i po prostu nie działało to tak jak powinno. Yy, no chyba tyle na tyle, no to jest jakby można powiedzieć ta nowsza seria tych Golden Masków, która później była została wyprodukowana i tak dalej. Yy, no, można powiedzieć, że to jest młodszy brat starych Golden Masków. Stare Golden Maski jednak były nieco lepsze wedle mnie. No ale to można, to dużo by o tym mówić. <laughs> No dobra, nie zanudzam, także sprzęt zrobiony, dobrze wszystko działa, także będę mógł odesłać. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka.